Widzowie, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii G T A pięć Życie Gangstera. Yy, a to jest nasz bohater yy, Mike. Yy, on będzie właśnie... Yy, on jest w gangu takim, ale to już się dowiecie w następnych częściach, co on tam robi. Gramy na yy, serwerze, gdzie jest kilkanaście osób. To nie jest w sumie serwer, to jest normalny ten G T A. I sobie wejdźmy najpierw. Najpierw się przebierzmy, bo dzisiaj zmieniamy fryzurę. Bo dzisiaj w sumie zmieniamy fryzurę, nie? I no. Troszkę się przebierzmy i lecimy. Już na akcję mamy trochę. Już na akcję mamy takie coś, jak będziemy mieli jakąś akcję, to bierzemy sobie to, nie? No i mamy za free sobie, nie? Więc S. Yy, ja mogę sobie wziąć moją ulubioną. Nasz stan konta jest na razie słaby, jak widziałem. Dobra, tak może być. Akurat moja ulubiona jeans. Trzeba sobie jakieś spodnie w ogóle kupić. My sobie... A mamy te buty moje ulubione? A nie, takie. Ale bez skarpet. Dobra, lecimy, tylko te spodnie. To są moje ulubione spodnie i najlepsze dla mnie. Yy, nie wiem, czy mamy w ogóle jakieś auto. Jak nie mamy, to sobie pan mechanik przewiezie. No, nie mamy tutaj. Ale mamy jedno auto w jednym garażu. Czy motor, nie wiem. Yy, weźmy, oby tylko wszystko było przy... Nasz stan konta. No, za dużo to nie jest, ale może być. Yy, I mamy, i mamy tutaj, jak coś, to możemy tylko raz zginąć, tylko wam powiem, w sumie dwa razy. Chyba że jak yy, zginę te dwa razy, to, to dostaję karę. Wy ją wymyślicie, mogę zjeść ostrego chipsa. Ostrego chipsa, a ja nienawidzę ostrego. Nie. Gdzie jest mechanik? Jestem inny, dobra, tu jest mechanik. <laughs> Dobra, zaraz yy, yy, widzimy się, jak już będziemy w aucie. To jest nasze jedyne auto. Tutaj nam się zrespiło. Ale najpierw nie, wi nie wiadomo, gdzie pojedziemy. Yy, przepraszam za tą słabą jakość. Dzisiaj po prostu taka będzie jedynie to, więc przepraszam za tą jakość.
Może... Może zapalę światło, widzowie. Będzie lepiej. Ale jeszcze nie jest ciemno. A, a dobra, po, gdzie ja jadę? To muszę wycofać. Przestrzegać przepisów to będzie dopiero... Będzie trzeba w drugim sezonie! W drugim sezonie życia gangstera. O ja pierdzielę, dobra. Nie mogę rozbić tej fury. To jest nasza jedyna fura. O ja pierdzielę, dobra. Walić. Yy, lecimy. Mm. W następnym odcinku mam tylko chyba dwie fury. Ja pierdzielę, widzowie, jestem inny. Yy, do szkoły już nie chodzimy raczej. Czyli to nie. Mam pomysł zrobić jakąś, nie wiem. Na pewno będziemy gangsterami cały czas w tej serii będziemy. Jezus Maria. O ja pierdzielę, no nie no. Ja muszę bardziej uważać, uważać widzowie w tej serii. Dobra, niby jest stop, ale ja tu jadę. No, pierdzielę no. W głupie ten. Jajko skill, jajko, jajko, jajko skill. Dobra, walić. Ja nie przestrzegam przepisów od dzisiaj. Nie no, mogę przestrzegać, ale... O, dobra, zielony. Od dzisiaj przestrzegam przepisów. A jak chociaż przejadę raz na czerwonym, to dostaję karę od widzów. Albo nie, chociaż w jednym odcinku, jak przejadę raz... Dobra, zobaczymy, jaką fryzurkę można sobie wybrać. Mm. Nie, nie, są za słabe. Jakie słabiutkie te fryzurki. One mi w ogóle nie pasują. Go, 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 go. To był ten kolor. Widzowie, ten kolor? Jak gdyby zmienić ten kolor? Tak? I to ci mi... Ej no, takie? No nie wiadomo. Mogą być jeszcze te, ale... Jak chcecie.
Chyba że jakieś jeszcze nam się spodobają. Pierdziele. To jest fajne. Ej, byśmy sobie może tylko przefarbowali. Ej. Widzowie, w czarnych włosach niż taki afro. Ej, takie i białe. Było fajnie. Dobra, ale ja się zastanawiam. O, też nad tym się zastanawiam. Będzie lepiej. A, o nie, tak, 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 na pewno. Nie, tak, full, full, full. Dobra, robimy to. Robimy to. Tak się mi podoba, to... Jezus Maria. Mogłem to niego nie robić. Dobra, będzie trzeba robić misje i napady. Hmm. Przez to... Dobra, ale chociaż... Jest troszkę utrudnienia, nie? Czekajcie, widzowie. No nie idź jeszcze, bo ci... Chcę coś zrobić ci. Halo, jak... Ja pierdzielę. G P S, nie no, G P S. Dobra, zaraz sobie pojedziemy do sklepu z ciuchami. Trzeba sobie coś kupić w końcu. Ale fajne. Ej, dobra. Mi się właśnie taka fryzura podoba, nie? Mi się podoba ta fryzura os, os, y, tego. Ona, nie wiem, czy to jest ta, ale to nie jest raczej ta. Ta, co ma Dwayne. O ja pierdzie. Uhuhu. Jezu, myślałem, że to jakiś ten. Yy, mówcie mi, kanister tam był wylany. Uhuhu, ale bym przejechał. Ej, gdzie są? Ej, gdzie były te... To nie, to tam. Nie no, trzeba będzie sobie kupić chyba jakieś... A nie, bo my sobie, sobie przecież możemy... Mamy kupione takie jeszcze jedne, ale... Oh. Później sobie go zmienimy z tego, bo już... już... Bo nasze jest już bardzo wyczerpane, nie? Po prostu... Takie bez sensu. O ja pierdzielę, bym jeszcze bardziej je wyczerpał. Ale sobie weźmy ten, y, jakieś inne auto, widzowie. Yy, dobra, pójdźmy sobie. Okularki jakieś sobie weźmy. No wszystko, żeby zasłaniało. Pierdzielę ten... O! O, takie? Ej, takie by nam się przydały. Nie no, ale my mamy takie, my mamy takie. Ej! Fajnie by wyglądał w takich. Takie są fajne? Jak myślicie? Są fajne, fajne.
Nie, <laughs> ej, no fajne. Takie są fajne. Możemy w takie mieć. Nie no. O, dobra, takie. Ej, dobra, to będzie fajne. Dobra. Nie no, to są jakieś kujońskie okulary.
Kierownica po prawej stronie.
Nie, dobra.
Po lewej, po lewej stronie to jest
I poczekajcie. Widzimy się, jak już coś sobie jeszcze... Poczekajcie, zobaczymy, jak wybiorę. Widzowie. Takie zostawiamy sobie, nie? Już są fajne. Eee, jakieś spodnie tylko. Mi żadne nie siedzą.
Sam nie
Dobra, mi... O, takie... O, takie mi siedzą. Takie mi bardzo siedzą. Ale... No, to mi tutaj dużo siedzi spodni. Jezu, kurwa, takie muszą... Jezu, nie, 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 nie. Skip. Skip. Nie, czy skip. Skip, skip, skip. Wow, wow, wow. Skip, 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 skip. A dobra, będzie do spania. Ej, to będzie do spania. Ej! Biało-czerwone, dobra, bierzemy. Ale nie chcę. Nie, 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 proszę, proszę, ludzie. Nie, dobra. W razie sobie wezmę jakieś, obojętnie jakie. Ja, ej! Nie! Tak, tak? Nie no.
Dobrze, po prawej.
Ja wyglądam jak jakiś assassin.
Po lewej sam nie
Ej. A, no czemu takie?
Nie. Mimo że W K obowiązuje ruch prawostronny, i kierownica obowiązuje ruch po lewej
A dobra, to jest w początku, to weźmy sobie jakieś inne portki.
Prawostronny, nie, nie, kurwa, jak
A nie, no, mogą być w sumie takie. Dobra, w, chyba w tych najczęściej będziemy chodzić.
Ja już sam nie wiem, kurwa, po lewa czy prawa, kurwa.
Ho, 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 ho. Ej, taka kamizelka? Ej, no czemu nie mamy takiej, że na bluzę tylko? E! Widzowie! Możemy tą nosić na bluzie. Że to już możemy tylko na... A mi się... O, ej, taka by była fajna, ale nam nie starczy kasy. Może kiedy indziej. Dobra, lecimy. Mm.
Yy, ten odcinek pierwszy będzie trochę krótki. Yy. Gdzie jest moje auto? Dobra. Mm. Teraz pojedziemy sobie. Yy, ogółem w następnym yy, od yy, sezonach będziemy grać na... Gonimy ją. Gonimy ją. Go, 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 go! Gonimy tą panią. O ty. Dobra. Oj, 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 ma przerąbane. Zatrzymaj się. Widzowie, to jest pierwszy... O ja pierdzielę. Wysiadaj, wysiadaj. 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 Kurwa, nie mogę trafić. Nie mogę trafić. O. Dobra, teraz uciekamy. Dobra, to jest pierwszy odcinek, ja takich rzeczy nie mogę robić. Yy, od dziesiątego będą się zaczynały rury. O ja pierdzielę. Dzisiaj pierwsza strzelanina. To jest za mocny pierwszy odcinek. Dobra, już tak nie będziemy robić. Nie, nie, nie możemy z tego. Ja pierdzielę. Co we mnie strzelasz, pajaczku? Sam jesteś. Uciekaczem. Ucieczkaj, ucie, ucieczkajmy. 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 O ja pierdzielę. Blokada. Yy, blokada! Kolczatki, kolczatki. Kolczatki, widzowie. Ja pierdzielę. Wszędzie kolczatki. No co mi? Blokujesz drogę. Italo disco. Disco. Sono nad ranem. O! Desida do de pista.
Margarita, no. A to nie no, a sale como disco. Co by to? Oj, oj, oj! Dobra, uciekamy. No nie no! Tu to jest za mocny sezon. Będzie za mocny ten. Uuuu. Dobra, bądźmy tu. Bądźmy tu. Projekt tu przyjdą. O. Słyszecie. Chyba jeszcze taki... O nie, z takich rzeczy nie możemy jeszcze korzystać. O! O ja! Awaryjnie lądują. Przecież zabiłem go! Zabiłem Helkę! Przecież zabiłem tą Helkę! Jo! Nie! Widzowie. Takie coś nie może być przecież. To widzowie, pierwsza. Idzie. Jo, co się dzieje? Czwarta gwiazdka! Widzowie, trzeba. Uuu! Nie, no to jest za mocne, widzowie. Widzicie, ile ja mam gwiazdek? Wiele. O ja pierdzielę, o ja pierdzielę. Jak tu wejdziesz? Masz przerąbane, typku. O ty, człowieczku. No chodźcie. Chodź, malutki. No bo nie biorę strzelbę.
Ja pierdzielę, skur... Kamizelkę ma! Kamizelkę ma! Ja pier... Dobra. Ja pierdzielę. Co jest? Dostałem... Co? Dobra, widzowie! Jezu, ten SWAT mnie nie chce zabić. Nie wychylaj się. Nie wychylaj się, chłopczyku! Widzowie, ja tu zginę, ja tu zginę. To na razie nie jest bez kary, ale...
No nie było.
Dostaliśmy, widzowie, jakąś kasę jeszcze za...
Wy, wy, był ten, kurwa, jak to się mówi?
SWAT!
Wypukłości.
Gdzie jaki SWAT? Policja normalna.
Co?
Aj! To na razie jest bez kary. Mówiłem, że jest bez kary. Ajajaj, dobra. Widzowie, zaczynamy już. No.
Dla,
Bez niczego. Więc nie mamy już nic poza niczym. No w sumie poza niczym, no. Teraz będziemy musieli biegnąć i będzie zajebiście, kurde, no po prostu zajebiście.
Zabrałem te sto dwadzieścia pięć mililitrów cukru.
Yy. I o. I właśnie
No pierdolę to. On ma być tak, miała być masa, bo to był z budyń, ser,
tym sposobem yy, właśnie tym sposobem kończymy ten odcinek.
ser jajca.
Już jutro w niedzielę pojawi się kolejny odcinek z życia gangstera. Tak więc co? Nara.